Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, śpiewał Grzegorz Markowski z zespołu Perfect. Dodawał jeszcze przy tym, że niepokonanym. Nie wiem, czy jest przedsiębiorcą, ale wiem, że odpuszczanie to jest naprawdę trudna sztuka, której każda przedsiębiorczyni powinna się nauczyć. Dlaczego tak trudno jest nam zmienić zdanie? Dlaczego rezygnację traktujemy jak porażkę? Jak nauczyć się mówić dość i iść dalej? O tym wszystkim opowiem Ci w dzisiejszym odcinku podcastu. Zapraszam serdecznie. Cześć, z tej strony Karolina Brzuchalska, a Ty słuchasz podcastu Co we freelancie piszczy, skondensowanej pigułki wiedzy o prowadzeniu biznesu usługowego online. To podcast dla przedsiębiorców, którzy marzą o biznesowej wolności, mają dość wiecznej pogoni za króliczkiem, wysiadywania dupogodzin i spełniania cudzych marzeń. Chcą prowadzić dochodową firmę z lekkością, a przede wszystkim na własnych zasadach. Jak rozwijać firmę i nie zwariować? Sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj będzie trochę o odpuszczaniu. Odpuszczaniu sobie, odpuszczaniu innym, rezygnowaniu z różnego rodzaju projektów, bo jako przedsiębiorczyni masz z nimi do czynienia praktycznie każdego dnia. I uwierz mi, po wielu latach prowadzenia działalności doskonale wiem, jak trudno jest powiedzieć dość, jak trudno jest zrezygnować z jakiegoś projektu, zwłaszcza takiego, który prowadzimy latami, który latami dorasta w naszej głowie i dojrzewa tam, wiesz, i rozrasta się. No i potem w końcu dochodzi do głosu i okazuje się, że nie wypałem. No to dzisiaj opowiem Ci, jak to było u mnie, jak nauczyłam się tego odpuszczania i co mogę Ci podpowiedzieć właśnie w tym temacie. Jakiś czas temu wpadłam na pomysł stworzenia nowego programu dla kobiet prowadzących biznesy usługowe online. Jeśli zaglądasz do mnie nie po raz pierwszy, no to zapewne doskonale wiesz, że w swojej ofercie od lat mam między innymi programy o pozyskiwaniu klientów, o klientach premium, o prowadzeniu biznesu na własnych zasadach, czy też o prowadzeniu tego biznesu jako taka szefowa, prawdziwa C E O, a nie osoba samozatrudniona, czyli nie ktoś, kto stworzył sobie etat we własnej firmie, tylko ktoś, kto robi biznes, ma biznes, jest jego właścicielem. No właśnie. I celowo tutaj też mówię o programach, ponieważ to nigdy nie są takie, wiesz, nagrania, nagrania kursów, po prostu kursów na platformie online, do których kupujesz sobie dostęp i je sobie tam oglądasz, kiedy masz czas i tak dalej.
Czyli że kilka godzin wideo plus materiały. Nie, w każdym moim programie masz możliwość spotkań na żywo, masz możliwość zadawania pytań, masz taką moją pełną uważność na to, co się dzieje u ciebie, czyli na takie twoje wyzwania, twoje problemy. No, generalnie masz moje pełne zaangażowanie w cały ten proces, bo też bardzo często chcę, żebyś wyszła z niego z dużo większą wiedzą niż spodziewasz się otrzymać. No i właśnie kilka miesięcy temu wymyśliłam taki program, którego brakowało, a przynajmniej tak mi się wydawało, że brakowało mi w ofercie. Skracając tę historię bardzo, bardzo mocno, poświęciłam sporo czasu na po pierwsze jego zaprojektowanie, na opracowanie całego schematu, jak powinien wyglądać, jaką wartość powinien dawać, na stworzenie całego lejka, na stworzenie, napisanie maili, no i tej całej takiej dookoła programowej otoczki. Jeżeli kiedykolwiek robiłaś taki program, czy to dla siebie, czy wspierałaś klientów w jego produkcji, no to na pewno doskonale zdajesz sobie sprawę, ile czasu to zajmuje i jak bardzo energochłonny jest to proces. No więc ja go sobie wymyśliłam, doprowadziłam do etapu testów, ponieważ jestem zwolenniczką takiej, wiesz, metody testowania i wprowadzania w życie tego, co wymyślam. Dlatego też od razu postanowiłam zrobić takie quasi badanie rynku, czyli przygotowałam sobie landing page pod webinar. Webinar oczywiście bezpłatny, który jest tą górą lejka zazwyczaj. Przygotowałam też do niego materiały, przygotowałam pierwsze maile takie onboardingowe dla osób, które się zapiszą na ten webinar. No i każda osoba, która zapisywała się na to spotkanie na żywo, otrzymywała na początku wiadomość oczywiście z podziękowaniem, ale też z prośbą o wypełnienie ankiety. Ankiety, w której zadawałam pytanie o wyzwania, z jakimi się mierzy na co dzień. I tutaj pierwsze zaskoczenie, ponieważ moje założenia co do potrzeb początkujących przedsiębiorczyń, no a musisz wiedzieć, że nie wzięłam ich z kapelusza i nie wyssałam sobie z palca, tylko bazowałam na researchu, który zrobiłam wcześniej w sieci, czyli podejrzałam sobie to, o czym piszą różnego rodzaju przedsiębiorczynie z przeróżnych branż, o swoich wyzwaniach, o pytaniach, które zadają w sieci, o tym, czym się dzielą na grupach różnego rodzaju. No więc zrobiłam taki dosyć pogłębiony research. No i właśnie te moje założenia, które opierały się na tym researchu, okazało się, że one nie przeszły tego testu, bo ankietowane, odpowiadając na pytanie o ich potrzeby, mówiły o czymś zupełnie innym. I taki zaproponowany przeze mnie pierwszy krok, czyli ten program, który ja sobie wymyśliłam, nad którym tyle czasu siedziałam i gdzieś tam sobie go układałam w głowie, że on wcale nie jest taką wiedzą najbardziej potrzebną, najbardziej palącą, najpilniejszą, że to nie jest to coś, po co one w tym momencie chciałyby sięgnąć. To oczywiście, że osoby z mojej społeczności nie chciałyby po to sięgnąć, nie oznacza, że nikt inny by nie chciał. No ale umówmy się, jeżeli tworzysz jakieś kursy, jeżeli tworzysz jakieś programy, w ogóle produkty, no to najpierw oferujesz je osobom, które już masz w swoim otoczeniu, masz je w swoim pobliżu, są twoimi um, czytelniczkami newslettera na przykład, są w twojej społeczności, bo to są osoby, które po prostu już cię znają. No a skoro cię znają, to łatwiej jest im zaufać, też wiedzą, co oferujesz i być może chętnie właśnie skorzystają z oferty płatnej. No i teraz tak, co tu zrobić, bo przecież proces był już w toku, czyli reklamy poszły, webinar jest przygotowany, maile ustawione. Parę lat temu, kiedy w ogóle zaczynałam robić takie rzeczy w online, czyli zaczynałam tworzyć gdzieś tam programy, kursy i oferowałam, tak naprawdę co miesiąc nagrywałam webinar i puszczałam go w sieci, no to te parę lat temu prawdopodobnie doprowadziłabym to wszystko do szczęśliwego bądź mniej szczęśliwego końca, to znaczy zrealizowałabym cały ten projekt. Dokładnie tak, jak go sobie zaplanowałam. Natomiast od dłuższego już czasu jestem zwolenniczką zupełnie innego działania, czyli lubię takie szybkie decyzje. Tego właśnie nauczyło mnie też prowadzenie firmy w ostatnich latach, że jeżeli coś się nie sprawdza, jeżeli coś nie funkcjonuje, jeżeli jakieś nasze założenia są błędne, to trzeba to poprawić albo odpuścić. No i teraz pytanie, ile masz czasu, nie? Czy masz czas na to, żeby to wszystko poprawiać, czy może lepiej zająć się tym, czego ludzie od ciebie oczekują? No i ja dokładnie tak zrobiłam tym razem, czyli postanowiłam zrezygnować z tych maili sprzedażowych ostatniej fazy, czyli takich, wiesz, już mających na celu doprowadzić do szczęśliwego końca, czyli do zakupu. I postanowiłam nie ciągnąć na siłę czegoś, co prawdopodobnie sprzedałoby się znacznie poniżej moich oczekiwań. No i pewnie też znacznie poniżej opłacalności. I tak jak wspomniałam, kiedyś prawdopodobnie zareagowałabym zupełnie inaczej. To znaczy plułabym sobie w brodę, długimi tygodniami wyrzucałabym sobie, że gdzieś zrobiłam błąd, że postawiłam złą tezę, że straciłam czas i pieniądze przy okazji, no ale to jest troszeczkę mniejsza kwestia. Bardziej chodzi jednak o ten czas. Ale żyjemy w czasach VUCA. Nie na darmo nazywanych czasami takimi, wiesz, gwałtownymi, nieprzewidywalnymi, zmiennymi przede wszystkim. A skoro tak, no to trzeba się do nich dostosować. I do klienta też. I tutaj chciałabym, żebyś zapamiętała przynajmniej tę jedną rzecz, którą powiem w tym podcaście. Jeżeli masz cokolwiek z niego wynieść, to tę rzecz, którą teraz powiem, zapamiętaj.
Nie ma nic złego w popełnianiu błędów, w robieniu błędnych założeń, czy też bezsensownych kroków w biznesie. Sztuką jest wiedzieć, kiedy się z nich wycofać i wyciągnąć wnioski z całej tej sytuacji. Bo tylko w ten sposób jesteś w stanie czegokolwiek się nauczyć. I pamiętam, jak robiłam mój pierwszy kurs online. To było, no dobre cztery lata temu, jak nie dalej. Na listę osób zainteresowanych zapisało się wtedy ponad czterysta osób, co było gigantyczną liczbą jak dla mnie, a kupiło go jedynie sześć. Półtora procent, czyli zdecydowanie mniej niż sprzedaje się średnio, niż mówią statystyki, bo zazwyczaj mówi się, że trzy procent osób, które zapisały się na listę osób zainteresowanych, ostatecznie dokonuje zakupu. To jest taka statystyka, która jest dosyć, powiedziałabym, sprawdzalna. I powinnam była wtedy wysłać maila do pozostałych, tych, którzy byli zapisani na tę listę, z pytaniem, co powstrzymało ich przed zainwestowaniem kilkuset złotych w swój rozwój, w rozwój swojej firmy, w swoją edukację. I wiesz co, ja tego nie zrobiłam. I nie zrobiłam tego z jednego powodu, ze strachu przed odpowiedziami. I do dzisiaj nie wiem, jaki wtedy popełniłam błąd, czyli gdzie był ten taki um, haczyk, który sprawił, że te osoby nie kupiły. A tak naprawdę wystarczyło zapytać. Bardzo prawdopodobne, że gdybym wtedy zadała to pytanie, to uniknęłabym później wielu błędów, nie? Bo różne działania podejmowałam w swoim biznesie, różne kursy też produkowałam, różne działania i różne produkty się pojawiały w mojej ofercie. Ale wtedy po pierwsze nie zadałam tego pytania, po drugie też nie potrafiłam odpuścić. Nie potrafiłam odpuścić tego, że no, skoro ten kurs już był, to należało go potem sprzedawać i ja go wrzuciłam do sprzedaży po raz kolejny. I to też nie był jakiś taki nie wiadomo jak spektakularny sukces. No i tak, odpuszczanie jest tą sztuką, którą zdecydowanie warto posiąść, gdy prowadzisz firmę. Bo nie ma sensu, naprawdę nie ma sensu upieranie się jak kozioł w kapuście przy swoim. Jeżeli na przykład, a są takie sytuacje, ja znam takie osoby, które przez trzy lata na przykład próbują sprzedać jakiś produkt, albo upierają się, że będą go udoskonalać, że będą po prostu doprowadzać, dopieszczać go, doprowadzać go do perfekcji. No więc jeżeli coś się przez trzy lata nie sprzedało, to raczej niewielka jest szansa, że nagle ludzie poczują taki zew zakupu. Nawet jeżeli trafisz do totalnie zupełnie innej grupy docelowej, To jeżeli wtedy nie było tego impulsu, jeżeli wtedy ten produkt się nie sprzedał, to dlaczego on miałby się sprzedać teraz? Lepiej zatem odpuścić, zrewidować tę swoją strategię, popytać tych ludzi, czego oni potrzebują i pójść dalej. Zdecydowanie warto też posłuchać tego, co mówi ci wszechświat, nie? I co mówią ci inne osoby. Jeżeli zewsząd otrzymujesz sygnały, że na przykład twoja społeczność potrzebuje innego rodzaju produktu, innej usługi niż te, które oferujesz, to kurczę, otwórz się na ich potrzeby. Tylko żeby to wiedzieć, musisz oczywiście poznać swojego klienta, musisz znać ten rynek, musisz wiedzieć, czego on potrzebuje, czyli musisz go obserwować albo jeszcze lepiej zadawać mu pytania. Bo tak naprawdę co da ci ciągnięcie nieopłacalnych projektów? Poza zmęczeniem, zniechęceniem, frustracją i różnymi innymi, wiesz, czasem bardzo dużymi nakładami finansowymi, no bo jednak ktoś musi zrobić stronę, ktoś musi przygotować treści. Nawet jeżeli robisz to sama, to musisz poświęcić czas, który mogłabyś poświęcić na zarabianie pieniędzy albo na odpoczynek, bo często robimy to nocami. Musisz też poświęcić, zainwestować w zasadzie pieniądze w reklamę albo zapłacić komuś, kto ci jeszcze tę reklamę ustawi. Więc tutaj jest bardzo dużo takich elementów, które sprawiają, że no możesz poczuć taką, możesz się poczuć nieusatysfakcjonowana. O. I dlatego właśnie nie ma nic złego w tym, żeby powiedzieć sobie dość i skierować swoją uwagę na inny projekt, na ludzi, którzy realnie są zainteresowani współpracą z tobą. I ja wiem, że na początku możesz popukać się w głowę i powiedzieć, no ale jak to? Poświęciłam tyle czasu i energii i mam to wszystko wyrzucić do kosza? Trzy lata mojego życia, dziesięć lat życia, nie wiem, pół roku, wszystko jedno. I ja mam to teraz po prostu odstawić na boczny tor i zająć się czymś innym? Tak. Jeżeli tego nie zrobisz, będziesz marnować kolejne miesiące, kolejne lata, licząc na, nie wiem, na cud? A chyba nie o to tutaj chodzi, prawda? Jeżeli coś nie działa, to to napraw. Jeżeli naprawianie nic nie da, odpuść i idź dalej. Jeżeli nie wiesz, jak to naprawić, no to poszukaj osoby, która ci w tym pomoże. Jeżeli na swojej drodze potrzebujesz mojego wsparcia, po prostu się odezwij. Daj znać, w czym mogę ci pomóc. Tyle na dziś. Do usłyszenia następnym razem.
Wysłuchałaś właśnie kolejnego odcinka podcastu Co we freelancie piszczy. Zainspirował Cię do działania? Sięgnij po więcej, zaglądając na moją stronę karolina brzuchalska kropka p l. I pamiętaj, firma zaczyna się w głowie. Do usłyszenia.